Ruszyły. Tym razem wszystkie. Oj, tam troszeczkę Karina się zakołysała. Tu z problemami Viento Fuerte. Z tyłu również Siwucha przez moment, ale nadrabia już także wolumen. A na prowadzeniu Nomas Fahat. Nomas Fahat na drugiej pozycji Gruman. Nomas Fahat, Gruman, Lady Evie. Blisko jest również Korynt. I za moment wyjście na prostą finiszową. Nomas Fahat wyprowadza przy wewnętrznej. Środkiem toru Gruman i Lady Evie. Gruman, Lady Evie, do walki włącza się także Korynt. Znakomicie Gruman. Gruman polem Lady Evie. Gruman, Lady Evie na trzeciej pozycji Korynt. Na czwartej galopuje Avier. I ostatnie metry Lady Evie wyprzedza Grumana i w celowniku Lady Evie, Gruman na trzeciej pozycji, Korynt na czwartym miejscu Avier.